Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Artysta Pisarz, to już trzeci rozdział naszej gry World of Goo, a konkretnie Let's Playa z niej. I przypominam, rozdział trzeci dzieje się w zimie, w nowej fabryce na południu i tytuł rozdziału to, jak tutaj nam pisze, Mały trybik wielkiej machiny. Pisząc po prostu do poprzedniego komentarza, pisząc te, jakim tam tagi, chciałem napisać tytuł tego rozdziału i mi się poprzekręcało i chciałem, już prawie napisałem wielki trybik małej maszyny, <laughs> więc tak to jest, jak się człowiek trochę pomyli. Dobra, rozdział pierwszy, znaczy plansza pierwsza, człowiek pochodnia. Witamy w fabryce. No, jak sama nazwa wskazuje, ogień. Tak, tym co nas zaskoczy w tym rozdziale, to jest właśnie obecność ognia w fizyce gry. Cała wyspa jest w istocie fabryką. Wygląda na to, że wykonują tu zewnętrzne zlecenia dla światowej korporacji Glut, czyli takiego ciągnącego się w nieskończoność miejsca, w którym już byliśmy przecież. Prawdopodobnie konstruują jakiś nowy, wypasiony wynalazek. Tylko dlaczego na drugim końcu świata? No dobra, ale gdzie jest rura? Chyba zasłania ją głowa tego kolesia. Dekorator wnętrz się nie popisał. Zawsze powtarzam, że nie warto oglądać się za siebie. Dyrektor zarządzający do spraw malowania tablic. Ach, ten artysta malarz lubi się trochę dowartościować, twierdzą, że jest dyrektorem zarządzającym. Oto głowa kolesia i niestety głowa ta zasłania nam wylot rury. Dlatego też musimy skonstruować sobie przejście do tego właśnie płomienia. Ten płomień emanuje ogromem nowych możliwości. Ciekawe, co się stanie, jeśli się do niego zbliżysz. Artysta malarz. Mamy już gwizdek, więc mogę swobodnie przeżywać moje słodkie istotki tutaj w te okolice. No chodźcie, maleństwa, chodźcie do mnie. To jest nowy rodzaj glutów. Gluty zapałki, można by powiedzieć, bo przypominają zapałki z wyglądu. Łączą się jak zapałki, w sensie te takie brązowe połączenie to wygląda, jakby były właśnie z zapałek. No i są bardzo, ale to bardzo łatwopalne. W to mi możecie uwierzyć. Te glut to jest najbardziej palny gatunek glutów, jaki jest. Boże, nie sądziłem, że kiedykolwiek powiem w ogóle takie zdanie. Dziwne, nie? No nieważne, w każdym razie to są istoty, które będą kluczowe dla naszego rozdziału obecnego. O, już płonie. Weźmy, nie weźmiemy go, nie weźmiemy go, niestety. No i niestety te gluty, które tu pozostaną, będą musiały sobie poradzić jakoś same. Zdołałem uratować tylko dwa niestety.
A reszta zginęła. Tak właśnie wygląda pożar w World of Goo. Spłonęły wszystkie gluty, spłonęła również ta głowa, konstrukcja, która ją powstrzymywała i teraz możemy już swobodnie polecieć na balonikach do wylotu rury. Czyż to nie fantastyczne? No, kolejny łatwiutki poziomik, nie? No, dwukrotnie przebiliśmy wymaganą liczbę glutów do przejścia dalej. Nadwyżka glutów plus 4, no i bardzo fajnie. Mam nadzieję, że w tym odcinku wykonamy przynajmniej część tego tutaj, o taką część tego, bez może tej misji, ale tą tak. Bo tutaj jest jeszcze raz, dwa, trzy, cztery misje i to już jest koniec. Tutaj są już te z rodzaju trudniejszych. W ogóle w tym Bierny Palacz. W tym rozdziale zaczynają się misje trudniejsze. Niektóre gluty są szczególnie podatne na działanie ognia. Zaczynają się te misje takie trochę bardziej wymagające główkowania, ale też zręczności. Na niebie pojawiły się kolejne tajemnicze rury. Co oni produkują w tej fabryce? Plotka głosi, że wszystko zmienia się w rozdziale czwartym. Cokolwiek to znaczy. Nieustraszony artysta malarz. Tak, więc nawet artysta malarz nie wie, co czeka nas w rozdziale czwartym. A ja to wiem. Bo ha, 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 ha. Nawet wam jeszcze nie zdradziłem, jaki tytuł będzie nosił ten rozdział i wam nie zdradzę. Przynajmniej nie w najbliższej przyszłości. No i teraz zwróćmy uwagę na to, że znajdują się tam te białe... Nie, te czarne nie. Chcę zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj gluty albinosy, tak? I zwracam waszą uwagę na to, że gluty albinosy są absolutnie i w ogóle totalnie niepalne. Nie da się ich podpalić w żaden sposób. Dlatego też wystarczy teraz spalić tą konstrukcję, która nam tutaj pozostała. W miarę równolegle, znaczy żeby się ogień rozszedł na obie strony równolegle. I poziom już został skończony. Jak widzicie, białe gluty są przy ogniu, ale się w żaden sposób nim nie zajmują. No. I proszę, kolejna nadwyżka, ale te nadwyżki nam lecą. A dowiedziałem się za pomocą badań i eksperymentów. O, jest nowy przerywnik. Produkt Z, już wkrótce. Tak, premiera produktu Z jest osią fabularną, można powiedzieć, w tym rozdziale. Oni w tej fabryce produkują właśnie ten tajemniczy produkt Z, co to nikt nie wie, co to jest. I właśnie dlatego my musimy, nie wiem, co my musimy zrobić, dowiedzieć się, co to jest ten produkt. Mamy do wyboru kościstą drogę Mistiego albo płonący zapalnik. Ja poproszę płonący zapalnik na razie.
Każdy jest zwycięzcą. Gwiazdka. Gwiazdkę będzie można doczytać później. Oczywiście gwiazdka to, jak wiadomo nam z książek i z innych rzeczy, na przykład z artykułów, jest to odnośnik do małego druczku, który znajduje się na samym dole. Możemy to zrobić po dobroci lub idąc pod prąd. Tak czy siak, każdy zostaje zwycięzcą. Gwiazdka. Zgodnie z najnowszymi sondażami internetowymi. Lecz pamiętaj, że niektórzy zwycięzcy są lepsi od pozostałych. Statystycznie fantastyczny artysta malarz. No i teraz chodzi o to, że jak widzicie, mamy tutaj płonący zapalnik, coś w rodzaju lądu, który zbliża się w naszą stronę i musimy jak najszybciej zebrać te różowe gluty z obu stron naszej konstrukcji i doprowadzić do tego, żeby, okej, żeby wieża się może nie zawaliła, żeby wszystkie dotarły do rury w jak największej ilości. Potrzebujemy więcej glutów. Czy nie potrzebujemy, ale ja chcę, żebyśmy mieli jak najlepszy wynik. Ohoho! No i nam się zawaliło, niestety. Moje budownictwo zawiodło. Całe szczęście mamy tu tyle glutów, że możemy próbować jeszcze raz. Ale już słychać dźwięki ognia, więc raczej nie sądzę, żeby udało nam się zdobyć więcej niż... No chodźcie tu maleńkie, niż te dwa. Dobra, dajcie więcej, dajcie więcej! Dobrze. Okej, o, udało się, jeszcze trochę się udało. No i znowu nam się zawali wieża. No wskakuj, wskakuj! Ty, coś jest z tobą nie tak? No, chodź, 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 chodź do rury, dobrze. Świt do rury, jakby to powiedział Kretes. Tych glutów jest jeszcze tutaj oczywiście dużo więcej. Na przykład, o, te trzy chmurki. Niestety nigdy nie udało mi się dotrzeć wyżej niż te dwie. Tej nigdy nie zdobyłem. No ale nie można mieć wszystkiego. Piękny płomień. No. I koniec rozdziału. Udało nam się zdobyć 8 nadwyżki, więc to znowu jest fantastyczny wynik, ale że jestem dobry w tą grę. No ale to jest oczywiście skutek tego, że grałem w nią oho, ho, jeszcze dłużej. Naprawdę. Przeszedłem tą grę z 4, jak nie 5 razy, wiecie? O, a tutaj górny szyb. Nie, to jest mój nemezis, to jest misja, której ja nienawidzę. Pomimo tego, że już wiem, jak ją przejść, to i tak mam jej dość. Koścista droga Mistiego. Historia miłosna. Tak, pamiętacie bagno Fistiego? Więc to jest kuzyn Fistiego, Misty. I on ma kościstą drogę, która wiedzie aż tyle. I nowy rodzaj glutów. Gluty czaszkowe. Fistiemu wydawało się, że widział kogoś na wzgórzu w oddali. Pomachał i miał nadzieję, że kiedyś zostaną przyjaciółmi.
Spójrz! Nowy gatunek glutów. Tak naprawdę nie wiadomo, czy one żyją, czy nie. Bądźmy grzeczni i udawajmy, że niczego nie zauważyliśmy. Artysta malarz. Tak, więc nowy gatunek glutów jest, jakby to powiedzieć, nieumarły. Ale szczyci się tym, że jest całkowicie i absolutnie odporny na kolce. Dlatego też może stanowić podpory dla naszego mostu, który będzie biegł daleko w przyszłość. Zapobiegną te nasi nowi przyjaciele zapobiegną temu, żeby ta wspaniała konstrukcja mostu, którą utworzyliśmy, żeby się po prostu zawaliła pod naszym ciężarem. Nie mogą do tego dopuścić, to jest ich misja. A jak widzicie, droga jest niestety długa. Cóż, kiedyś w tym poziomie miałem ZOŚR, więc sądzę, że nie będzie większych problemów z uzyskaniem jakiegoś ładnego wyniku, a przynajmniej z ukończeniem tegoż właśnie momentu gry. Źle położyłem. Oj, źle położyłem. Teraz już nie będę mógł nie będę miał żadnej szansy, żeby go stamtąd wycofać. Nie jest dobrze, wiecie? No, już jest źle. No nie wesoło, nie wesoło w każdym razie. Ale damy radę. W końcu co złego to nie my, tak? Boże! Dobra. Jest dobrze. Już niedaleko. Już jest... Już bliziutko. Jeszcze tylko 6 metrów. Dobra, to było ryzykowne. No nawet świerszczy nie musiałem żadnych zużyć w tym poziomie. Teraz to już wiecie. Bułeczka z masełkiem. Zastanówmy się, czy ja mam jeszcze jakiegoś wolnego? Nie, żaden nie jest wystarczająco wolny, żeby mi pomóc. Robimy budownictwo na czas. No nie, to nie był dobry ruch. To ich dwóch nie mogę. A gdybym tego ruszył? Nie. A, trzyma się. Jak się trzyma, to jest dobrze. No i teraz to już jest. O, proszę. No chodźcie do mnie, moje maleństwa, chodźcie do tatusia. Zobaczmy, jakby to tutaj... Ej! To było chamskie. Nie ma już świerszczy? No jak nie ma, to nie będzie więcej niestety. A szkoda.
Źle chwyciłem po prostu. Za złego gluta chwyciłem. Mogłem chwycić tego innego czaszkowego któregoś i by się wtedy nie zawaliło. A tak niestety, cóż, cała konstrukcja poszła. Ale nie było tak strasznie, prawda? To co teraz? Trzecie koło. O Jezu, to też jest straszna misja. Jak mówię, zaczynają się te... Już nie super trudne, ale te trochę trudniejsze się zaczynają, owszem. Oto nowy gatunek glutów. Jak widać w tym rozdziale zarzucają nas wręcz nowymi glutami. Co my tu mamy? Przerażający nowy gatunek glutów. Są niezwykle rzadkie, przez co doskwiera im samotność. Gdzieś w sieci wyczytałem, że kiedy połączą się z innymi glutami, pokrywają się dziesiątkami kolców, które wczepiają się praktycznie we wszystko. I nie puszczają choćby nie wiem co. Pozostałe gluty starają się unikać kontaktu wzrokowego. Artysta malarz. Tak, są to bardzo samotne gluty i zdarzają się naprawdę rzadko. Więc traktujmy je z szacunkiem i z miłością, której tak bardzo im brak. No chodźcie. Okej, przede wszystkim dążymy do zminimalizowania przestrzeni, po której poruszają się nasze gluty. W taki oto sposób uzyskamy ciekawą przestrzeń, tylko taką. Co my tu mamy? Są najładniejsze, zawsze są najbardziej zabójcze. Jak kolce wypełnione są jadem i pogardą. Mordercza, jej kolce wypełnione są jadem i pogardą. Tak, to jest to najładniejsze koło i które jest najbardziej mordercze i zabójcze, bo to są takie zwykłe. A nie zawsze tak jest, że najładniejsze są najbardziej mordercze i zabójcze. Znam bardzo dużo ładnych dziewczyn, które są przy okazji fajne. Za przykład wspomnę chociażby Gwiazdooką, która jest główną bohaterką mojej książki drugiej, a która jest wzorowana na osobie jak najbardziej żyjącej i prawdziwej, której wprawdzie nie widziałem się od no dosyć dawna, co mnie niestety trochę boli, ale to wiecie, jak to jest. Nie ma co wchodzić na tematy osobiste, prawda? Hop! W końcu to nie jest filmik, w którym mam się z wami zwierzać z moich problemów. Tylko przygoda! Fantastyczna przygoda w świecie glutów, jakkolwiek dziwnie i strasznie by to nie brzmiało. Teraz tak, to jest ten najtrudniejszy moment, w którym nasi czaszkowi przyjaciele mają za zadanie wspomagać nas na tym kole. Czy im się uda? No nie wiem. Jeżeli tak, no to szacunek, że za pierwszym razem udało nam się dokonać czegoś takiego. Tak! Udało nam się, słuchajcie. I nawet niewiele tych zginęło, tylko dwa. Rura jest jaka? Luksusowa czy zwykła? O, nawet rura jest zwykła, wiecie? No proszę.
Chodźcie wszyscy do stajenki. No i jest o tyle też fajnie, że te kolce czaszkowe, nie? Wsysają się. To nie są jak balony, że nie mogą się wessać, ale one się wsysają. Chociaż teoretycznie ich rozmiar wskazywałby na to, że są za duże, to jednak, jak widać, nie stanowią tutaj dla nich problemu. Co kolejny poziom? Trzecie koło to już przeszliśmy, tak? Czyli teraz tama, ojej, Eureka. Po prostu mój ukochany poziom, to jest chyba mój najbardziej ulubieńszy, najbardziej po prostu genialny poziom w całej tej grze. Co by dużo nie mówić. Tu mamy rurę, tu mamy chodzącą dookoła rączkę, a tu mamy tabliczkę od mamy. Napisano tu, uwaga, wyczyść swoje ciasteczka na godzinę przed kąpielą. Mama wie najlepiej. Skoro mama wie, no to mama wie. Nie ma żadnej tabliczki od artysty? A, jest. Tonący artysta malarz. Głębokie. No i teraz patrzcie, co należy zrobić. Trzeba zebrać jak najwięcej glutów na tą oto wspaniałą, malutką platformienkę i użyć tego wyjątkowego nowego rodzaju glutów do tego, aby przyczepić się do jej środka. Patrzcie i podziwiajcie. Ostrzegam was, zebranie tutaj Zośru jest teraz moim punktem honorowym, jest moją po prostu ambicją i nie ma szans, żebym na tym nagraniu tego nie zrobił, bo to mój ulubiony poziom. I podziwiajcie, co się teraz stanie. Tada! Tak, trzeba wystrzelić jak najwięcej glutów i po prostu podróżować. Mając nadzieję na to, że do rury zgarnie się jak najwięcej. Najgorzej jest właśnie, jak mamy taką sytuację jak teraz, że nam się zaczepi platforma o rączkę z drugiej strony, ale jakoś to przeżyjemy. Ogólnie fizyka lubi sobie tutaj robić wolne w tym poziomie i są po prostu tak niesamowite wyskoki, że to... Znaczy, tu nie chodzi o to, że fizyka robi sobie wolne, tylko wyporność wody jest trochę przesadzona. Ale tylko troszeczkę. Co nam wskazuje, że gluty albinosy są lżejsze od wody, widzicie? No chodźcie do mnie, moje małpeczki. Wszyściutkie. Chodźcie do tatula, chodźcie, bo już następna runda. Kto się nie załapie, ten nie będzie. O, tamten się jeszcze załapał. No po prostu cud miód. To jest najprzyjemniejszy poziom ze wszystkich, wiecie? O, i teraz... Wystrzeliwamy! Uuu! O, ile się wsysnęło tym razem. No proszę, jeszcze tylko jeden do tego. O, zajrzymy, jaki jest Zoś przy okazji. 44. Bez problemu, 44 to jest tutaj, ła. Z palcem w nosie, że tak powiem. Tematycznie. Patrzcie, ile tu się już nazbierało, jest po prostu pełny zbiornik. Z tamtej strony. A jeszcze to nawet nie jest tyle, ile wymaga od nas poziom.
No, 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 no. I teraz lecimy w lewo, w lewo, w lewo, dobrze. Nazbierajmy jak najwięcej. Chodźcie do mnie, moje maleństwa, wszyściutkie. Każdy dostanie rurę. Bez wyjątku. Kurna. Aj, puściłem. Chciałem się trochę lepiej przeszczepić i niestety było już za późno. Nie mam pojęcia, co to za mechanizm i po co oni w zasadzie stworzyli tutaj ten mechanizm obracający się, ale jest genialny. Naprawdę. W sumie takie dziwne to, bo to jakaś taka jakby istota, która ma tylko dwie ręce, a w zasadzie trzy palce na tych dwóch rękach i tylko tu, bez żadnych tych. No dziwne to jest, dziwne. Nie mam pojęcia, co to jest. Wiecie? Ale no, taki design gry. No proszę, panie i panowie, Zośr. Mamy wszystkie gluty na tym poziomie. Mój ulubiony poziom. Czas zakończyć. No i co? Teraz niestety... A w ogóle zajrzyjmy tutaj. Tak, ja tutaj lubię po prostu zajrzeć, żeby mieć już z głowy ten licznik migający. No i mamy dobry czas, muszę wam przyznać. Tama, 44 gluty. No to teraz... Cóż... Górny szyb. Mój Nemezis, jak ja tego poziomu nie cierpię. Jak ja go nie lubię, to jest po prostu poezja. Bo wymaga strasznie dużej pracy włożonej w pewien element, a jeżeli on się nie powiedzie, to trzeba cały poziom resetować. A to zaraz się dowiecie, o co chodzi. Mamy tutaj bombę. To jest pan bomba, który potrafi wybuchnąć. Tutaj mamy zielone gluty, a tutaj mamy gluty zapalniczki. No i mamy jeszcze tabliczkę dla artysty malarza. Te ściany nie wyglądają na solidne. Może wydaje mi się tak dlatego, że ostatnio zacząłem chodzić na siłkę. Jestem taki umięśniony i jędrny. 35 minut na bieżni, potem klata, mięśnie brzucha. Ale tu gorąco. Zwłaszcza tam na dole. Dobrze, że w pobliżu nie ma żadnych materiałów wybuchowych. Artysta malarz. Tak, to jest oczywiście podpowiedź dla nas, żeby wysadzić te ściany, bo niestety bez wysadzenia ścian w żaden sposób nie uda się nam przedostać glutów na drugą stronę. A zatem bierzmy się do roboty. Potrzebny nam jest dokładnie jeden, tylko jeden zielony glut, przynajmniej póki co. Zielony glut, który wykona swoją pracę najlepiej ze wszystkich. Albowiem pozwoli nam utworzyć żywy ląd. Sznurek o ogromnej długości.
Przynajmniej taką mam nadzieję. Niestety mamy bardzo mało glutów zapalających się, więc utworzenie żywego lądu nie jest najłatwiejsze. A najwyżej dodamy trochę zielonych. Też zielone są dla nas bardzo istotne, ponieważ jak widzicie, trzeba tu zabrać 10 glutów. Tutaj tłoczy się całkiem sporo, ale to jednak, no tak się mówi, 10 glutów, 10 glutów, a to jednak jest całkiem sporo. No. Okej. Okej. Teraz tak. Spróbuj jeszcze niżej. Spróbuj jeszcze niżej. Okej. No i proszę, mamy żywy ląd. Niestety ląd jest trochę za krótki, dlatego też będziemy musieli wykorzystać gluty zielone. Nienawidzę ich marnotrawić na takie coś, ale niestety. Wy pewnie nie wiecie, co ja w ogóle próbuję zrobić teraz. Chodzi o to, żeby podpalić ten ląd, tak aby ogień mógł przejść do samej bomby, w odpowiednim momencie zrzucić bombę, tak aby wybuchła między tymi skrzyniami. To jest właśnie najgorszy moment, który najtrudniej wyczuć czasowo. Najtrudniej wyczuć po prostu timing tego, kiedy wypuścić tą bombę. Ok. Teraz tak, najważniejsze jest utrzymanie zielonych, przepraszam, zielonych glutów w stanie bezpieczeństwa względnego, powiedzmy. I złapanie tego gluta, który tutaj podtrzymuje wszystko. Chciałbym, przepraszam bardzo, no kurna! Aaaa! To więc sami widzicie, o co mi chodzi. Jasna cholera. To jest po prostu wstyd, że ja nie mogę chwycić tego. Tu już płonie? Jeszcze nie. Ja nie wiem, no po prostu ja nie wiem, co ja mam zrobić, żeby w jakiś sposób móc logicznie to chwycić. Mam jeszcze mało czasu na to. Przepraszam, bardzo bym chciał móc chwycić tego właśnie tutaj gluta. Dokładnie w momencie, kiedy ogień dosięgnie naszej bomby. Okej, idealnie. Ja wiem, mogłem wpaść wcześniej na to, żeby to rozbudować. No dobra, udało się, całe szczęście. O, tu mamy tabliczkę. W jakiej fabryce kolce pokrywają wszystkie ściany? Gdybym tylko mógł się czegoś chwycić. Artysta malarz dyndający nad ogniem niczym pająk. No i to jest kolejna podpowiedź dla nas, żeby zrobić po prostu... jakby to ująć. No taką jakby takie sznurek zwisający z sufitu, na którym moglibyśmy zawiesić konstrukcję, która dalej po prostu pozwoli nam się przedostać. Bo bez tego ani rusz.
Op. No dobra, co ja robię w zasadzie? A, dobrze zrobiłem. Okej. I jeszcze to. No i teraz trzeba do tego wykorzystać również te gluty. Może wam się to wydawać zbędną pracą, ale jest to praca jak najbardziej konieczna. Naprawdę nie lubię tego poziomu. Po prostu mnie denerwuje. Zwłaszcza, że jak pierwszym razem grałem, można powiedzieć praktycznie za młodu, bo jeszcze wtedy stary nie byłem. Znaczy teraz też nie jestem stary, po prostu byłem wtedy młodszy niż teraz i to całkiem sporo. Więc kiedy grałem za pierwszym razem, to miałem straszne problemy, żeby przejść ten poziom. Naprawdę nie miałem zielonego pojęcia, jaki pomysł tu wykorzystać. Ale widzicie, o co mi chodzi, widzicie, już mówiłem, że 10 glutów, nie? No i jak widzicie, 10 glutów to jest dużo. No co jest, no? Teraz się pewnie okaże, że nie będzie 10 glutów. No już ja znam te sztuczki. Nie będzie. Nie ma szans, żeby teraz udało się uzyskać 10 glutów jeszcze z tego. No i ile mamy? 8. Widzicie? Mogę jeszcze tego dać, ale... No, szlag by to! Jak to zrobić? A, tu jeszcze mam przed tym. To jest wykonalne, tylko to jest po prostu bardzo trudne. O, dobra. Dało radę. Ale widzieliście, co ja tu musiałem zrobić? Mówiłem, 10 glutów to jest jednak dużo. Tak więc, no, łatwo nie było. Sami przyznacie, że łatwo nie było, ale na całe szczęście moje Nemezis już za nami. Teraz to już będzie łatwo. Pozostały nam tylko 3 poziomy tutaj. Trudno, to w następnym rozdziale po prostu, w następnym poziomie zaczniemy następny rozdział. Znaczy skończymy również ten. Następna misja nazywa się, przepraszam, Spowoduj eksplozję głowy. No dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To jest koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i widzimy się niedługo. Pokój nad Izraelem.